Witam w prezentacji i montażu 21 numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy górną obudowę mechanizmu różnicowego, koło koronowe, krótką i długą oś i śrubki.
W tym numerze zostały skręcone dwie części mechanizmu różnicowego wraz z wałem napędowym. Po montażu części z 21 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami kierunkowskazami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i z logo Stara, przedni zderzak, silnik, podłużnicę ze światłem, dwa uchwyty, hak z łańcuchem, części tylnego zawieszenia, część mechanizmu różnicowego z wałem napędowym, trzy koła, bęben hamulcowy, elementy zawieszenia i kierownicę. Numer 21. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje o wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części, ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazany mechanizm różnicowy po montażu. Ciągnik balastowy Star CB66 z przyczepą P110. Powstały dziesiątki wersji specjalizowanych i specjalistycznych pojazdów Star, które opisaliśmy w innych numerach naszego czasopisma. Jednym z bardziej charakterystycznych był samochodowy ciągnik balastowy, stąd skrót CB, zbudowany na bazie terenowego Stara 66. Z definicji ciągnik balastowy to pojazd samochodowy przeznaczony konstrukcyjnie do ciągnięcia przyczepy. Takie pojazdy były bardzo potrzebne w gospodarce PRL, która na potęgę wobec wyżu demograficznego i migracji ludności ze wsi do miast budowała bloki i mieszkania dla ludności pracującej w PRL. Badania w ITS. Pomiędzy 2 maja a 30 czerwca 1965 roku w Zakładzie Technicznej Eksploatacji Pojazdów ITS przeprowadzono badania ciągnika balastowego Star CB66 przyczepą P110. Prace badawcze wykonano dla Instytutu Organizacji i Mechanizacji Budownictwa na podstawie zlecenia MP 359 65 z 13 lutego 1965 roku. Obiektem badań był ciągnik balastowy Star CB66 o numerze silnika 347/1 i numerze podwozia 10766 w zestawie z przyczepą P110 o numerze fabrycznym 003. Ważenie ciągnika i przyczepy wykonano w stanie gotowym do jazdy z kompletnym wyposażeniem i całkowicie napełnionymi zbiornikami paliwa. Pojazd zważono bez obciążenia i z obciążeniem w dwóch wariantach. Wyniki pomiarów. Pomiary zwrotności polegały na określeniu najmniejszych zewnętrznych i wewnętrznych promieni skrętu i zawracania oraz na wyznaczeniu najmniejszej szerokości skrętu. Najmniejszy zewnętrzny promień skrętu w lewo wynosił 9750 mm, a w prawo 10650 mm. Najmniejszy zewnętrzny promień zawracania mierzył w lewo 10 550 mm, a w prawo 11 450 mm. Najmniejszy wewnętrzny promień zawracania w lewo wynosił 3750 mm, w prawo 4320 mm. A najmniejsza szerokość skrętu w lewo 7900 mm i w prawo 8390 mm. Prędkość maksymalna zestawu na szosie to 61 km na godzinę na piątym biegu. Ciągnik CB66 spalał na szosie około 38,2 decymetra sześciennego paliwa na 100 km, a w terenie nawet 53 decymetry sześcienne paliwa na 100 km. Z kolei cały zestaw CB66 wraz z przyczepą P110 w wersji z mniejszym obciążeniem zużywał 54 decymetry sześcienne paliwa na 100 km na szosie i 71 decymetry sześcienne paliwa na 100 km w terenie. Mocniej obciążony zestaw spalał nawet 56 decymetrów sześciennych paliwa na 100 km na szosie i 71 decymetrów sześciennych w terenie. Duży wzrost zużycia paliwa następował w czasie ciągnięcia przyczepy, wówczas zużycie wzrastało nawet do 72-75 decymetrów sześciennych na 100 km i chociaż było wysokie, nie budziło jednak zastrzeżeń, ponieważ pojazd był wyposażony w silnik benzynowy charakteryzujący się dużym zużyciem paliwa. Mamy zdjęcie ciągnika balastowego Star CB66 podczas badań w Instytucie Transportu Samochodowego w Warszawie, 1965 rok. Mamy zdjęcie wykresu przyspieszania zestawu ciągnika Star CB66 i przyczepy P110 z obciążeniem 13 ton na poszczególnych biegach przy przełożeniu szosowym. GMC, część druga. Mamy zdjęcie ciężarówki GMC CCKW z żołnierzami II Warszawskiej Dywizji Pancernej, 1945 rok. Do 1945 roku zbudowano ponad 500 tysięcy egzemplarzy samochodu nazwanego potocznie Deutsche 1,5 2,5. Jego największymi atutami były prosta, niezwykle trwała konstrukcja i niezła dynamika. Mamy zdjęcie GMC CCKW podczas wyzwalania miasta Molai Litry we Francji w 1944 roku. Pojazd ten wniósł znaczący wkład w zwycięstwa Amerykanów w czasie II wojny światowej. Samochód przeszedł chrzest bojowy w listopadzie 1942 roku w Tunezji. Potem były walki na Sycylii, w Normandii, wyzwolenie Francji, walki w Ardenach i w III Rzeszy. Popularny Jimmy brał też udział w operacjach defensywnych na Pacyfiku. W walkach na terenie Niemiec niektóre GMC wyposażono w wyrzutnie rakiet T-27 kalibru 114 mm. Mamy zdjęcie GMC CCKW 352 z 1942 roku na pokazie sprzętu wojskowego w Suffolk w Anglii, 2014 rok. Mamy zdjęcie i informację, że GMC były używane nie tylko w roli miejskich autobusów, lecz także w połączeniach międzymiastowych. Tu ciężarówka kursująca na linii Włocławek-Warszawa. Amfibia GMC DUKW. W oparciu o ramę, silnik i inne mechanizmy CCKW od 1942 roku do zakończenia wojny wyprodukowano 21 147 sztuk amfibii GMC DUKW 353. Wodoszczelny kadłub, ster i śruba napędowa umożliwiały pokonywanie przeszkód wodnych z prędkością do 10 km na godzinę. DUKW przewoził kierowcę i 25 żołnierzy w pełnym wyposażeniu lub 2,5 tony ładunku. Znakomicie sprawił się w czasie operacji normandzkiej po otrzymaniu 586 egzemplarzy w ramach Lend-Lease. W 1952 roku Sowieci sklonowali te amfibie jako ZIL-485 BAV, produkowany z dolnozaporowym silnikiem. DUKW wielokrotnie niósł pomoc ofiarom powodzi lub huraganów, np. w 2005 roku, gdy huragan Katrina zniszczył Nowy Orlean. Mamy zdjęcie GMC DUKW 353 po służbie do cywila. Po służbie w wojsku pojazdy te trafiły na rynek cywilny, od Norwegii po Sycylię, od Francji po Egipt. W Holandii jeszcze pod koniec lat 70. pojedyncze ciężarówki GMC służyły jako holowniki pomocy drogowej. Wiele egzemplarzy trafiło też do straży pożarnej. W Polsce GMC używano w PRL-u, w państwowych przedsiębiorstwach przewozowych lub produkcyjnych. W zniszczonej Warszawie pracowały w miejskich zakładach komunikacyjnych MZK. Jako autobusy z numerami ewidencyjnymi i syrenką na drzwiach bocznych kursowały co najmniej do lata 1948 roku. Mamy zdjęcie GMC w powojennej Warszawie jako autobusy oznaczone literą M. U Marka Hłaski.
Pojazd GMC bardzo często pojawia się w prozie Marka Hłaski, opisywano jako James lub Grzyms, np. w Bazie Sokołowskiej. Po raz pierwszy Hłasko wsiadł do kabiny GMC jako pomocnik szofera w Bystrzycy Kłodzkiej w listopadzie 1950 roku. Po latach napisał powieść Następny do raju, znaną z ekranizacji Czesława Petelskiego. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli obudowę hamulca bębnowego, pokrywa obudowy, krzyżak wału, odcinek wału napędowego, siłownik pneumatyczny, zawór powietrza. Osoby posiadające prenumeratę promocyjną z szóstą przesyłką zawierającą od 18 do 21 numeru otrzymały narzędzia. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.